Dzień dobry, dobry wieczór, witam. Być może to, co dzisiaj powiem, spowoduje, że się komuś narażę, ale nie interesuje mnie to w ogóle. Trudno. Naraży się, to się narażę, ale przynajmniej powiem, co myślę. Słuchajcie, dziś była niedziela, piękna niedziela. Cudowna pogoda. Rano pojechałam z siostrą, Boże, z córką do kościoła na Górek, a syn z narzeczonym córki poszli na rowery w góry też. Potem po mszy świętej spotkaliśmy się wszyscy. To znaczy ja z córką zawieźliśmy ich do Bielska i stamtąd oni już sobie pojechali gdzieś na góry rowerami, a my pojechałyśmy z Bielska do Górek, do kościoła i po kościele pojechałyśmy do Brennej, gdzie oni dojechali, wszyscy razem zjedliśmy obiad i padło takie zdanie, że jedziemy do Pszczyny. Propozycja ta wyszła od syna właściwie. Pojechaliśmy do tej Pszczyny i na miejscu okazało się, że o 20 ma koncert niejaka Natalia Nykiel. Trochę zaczęły dzieci żartować, żeby to nie było tak, że to znowu ta Natalia Nykiel co ostatnio, bo ostatnio niedawno niejaka również Natalia Nykiel, może zbieżność imion i nazwisk, śpiewała u nas koncert w kościele. No ta też miała śpiewać koncert, ale nie w kościele. Ta miała czarne włosy i była taka pulchniutka, a ta miała białe włosy i była, no powiedzmy, no figurę miała, tak ma. Przypomniało mi się to zdanie księdza Rafała niedawno z kanału SMS z Nieba i to mi też tak dało do myślenia, że teraz są takie czasy, że z czarnych włosów można zrobić białe i z białych można zrobić czarne i na odwrót, tak? Ja to sobie tak pomyślałam, że czasami diabeł się potrafi podszyć i maskować, tak? Jedna osoba może śpiewać o Bogu, a druga osoba o tym samym imieniu, nazwisku może śpiewać o zupełnie czymś innym.
Ta, która powiedzmy ma czarne włosy, śpiewa o Bogu w kościele, a ta, która ma białe włosy, niekoniecznie śpiewa o Bogu i niekoniecznie za Bogiem jest i śpiewa powiedzmy w innym miejscu. Ale do rzeczy. Pojechaliśmy do tej Pszczyny i na tej łące pod zamkiem w Pszczynie. To jest jeden z moich ulubionych zamków. Znamy historię Habsburgów, księżnej Daisy, tak i tak dalej. Bardzo lubię tam bywać w Pszczynie pod zamkiem. Tam odbywają się koncerty. Dzisiaj o 20 odbył się taki koncert Natalii Nykiel właśnie. Już od pierwszych minut, powiem szczerze Wam, to jest moja opinia i komuś się mogę narazić. Trudno. Miałam dziwne przeczucie i nie podobało mi się jej wejście, jej strój, kontrowersyjne buty, krótkie, obcisłe leginsy. Ale to jeszcze nie było nic. Właściwie strój jak strój, tak. Ale zaczęła śpiewać piosenkę, którą pewnie wszyscy znają. Bądź dużym chłopcem dziś, przestań słać do mnie pytania, tak? Znamy, leci w radiu często. I nagle przerwała tą piosenkę i mówi, że nie rozumiem, dlaczego nauczyciele, mówi, powiedzcie, dlaczego nauczyciele i rodzice wydzwaniają do mnie i pytają się mnie, czy w tej piosence jest suko czy sługo, sługo czy suko. No tam się pojawia takie zdanie, nie chcę być suką, czy coś takiego. I ona mówi, że właśnie się pytają rodzice, nauczyciele, czy w piosence jest sługo, czy suko, a ona mówi, nie, nie, tam jest suko i ma być suko. Rozumiecie? Myślę sobie, nie, nie wierzę. Nie wierzę, po prostu nie wierzę. Nie dość, że podkreśla to jeszcze w kontekście dzieci, tak? Jeszcze podkreśla, że ma, tak jak jest, tak ma być. I jak usłyszałam sługo zestawione z wyrazem suko, przypomniał mi się ten werset ze Słowa Bożego. Sługo dobry i wierny, byłeś mi wierny w rzeczach niewielu, nad wieloma cię postawię, tak? W kontekście talentów, przypowieść o talentach, o pomnożeniu talentów. Wiecie, automatycznie jak usłyszałam sługo, sługa to ktoś, kto służy Bogu, tak?
Ale ona podkreślała, że tam jest suko i było tyle dzieci koło nas, że szok po prostu. No i dobra, i śpiewa dalej. Kolejną piosenką było, coś tam było w tekście, co mi też tak uderzyło, jakaś taka piosenka, muszę odnaleźć dokładnie ten, w której piosence to się pojawia i dokładnie jak to brzmi, mniej więcej tak, że za chwilę ktoś za rogiem uczyni cię nowym Bogiem, tak, coś takiego. I pomyślałam sobie, jak to ciebie uczyni nowym Bogiem. Bóg jest jeden i żadnych innych bożków, tak? Nie, nie, <laughs> nie róbmy nowych bożków, jak ona w tej piosence, do których teksty sama pisze, co ona sobie tworzy jakieś bożki, tak pomyślałam, wiecie, tak pomyślałam. I ledwie tak pomyślałam, kolejną piosenką jej było, jest taka piosenka Moje serce jest wilkiem. I znowu przyszedł mi kolejny fragment ze Słowa Bożego. Wpuszczę stado między wilki, owce między wilki. Ech, wiemy, z czym kojarzy się wilk w Ewangelii, tak? No, mi się jednoznacznie kojarzy i chyba nie tylko mi, ale większości osób kojarzy się z antychrystem, tak? I słyszę, moje serce jest wilkiem. I sobie myślę, aha, no nieźle siebie określa, tak? Tutaj tworzy nowe bożki. Tutaj mówi, że jest wilkiem, ale to jeszcze nie było nic. I nagle, kiedy skończyła śpiewać tą piosenkę, kazała ludziom wszystkim upaść na ziemię, w kucki, na kolana. I wiecie co? I ludzie to zrobili. To było najgorsze. To było z niedowierzaniem patrzyłam na te wszystkie tłumy w setkach, mało w setkach. Nie wiem, czy tam nie było z 1000 ludzi albo więcej pod tym zamkiem. Tam były tłumy i tam były dzieci i wszyscy upadli na tą ziemię. Czy wy to rozumiecie? I sobie pomyślałam, że oni w tym momencie oddają pokłon bożkom, o których ona mówiła, śpiewała wcześniej, że oddają jej pokłon. I pomyślałam, nie, nie, ja na pewno nie będę padać na ziemię, <laughs> klękać na ziemię, czy kucać na ziemię, absolutnie. I ja sobie stałam i obejrzałam się do tyłu, spojrzałam po tych wszystkich tłumach na tej ziemi. Po prostu było mi tych ludzi żal, bo oni nie zdawali sobie sprawy z tego, co oni akurat w tym momencie zrobili.
I ja stałam i może na palcach szłoby policzyć tych ludzi, którzy też stali i koło mnie odezwała. I jeszcze z tyłu dzieci, które też upadły na tą ziemię razem z narzeczonym córki. Próbowali ciągnąć mnie z tyłu, żebym też na ziemię upadła, usiadła, klęknęła, nie? Kucnęła na te kolana, tak? Tak jak wszyscy. Tak jak ona kazała, ta wokalistka. Ale ja się nie dałam i jedna kobieta koło mnie się, która była ogromnie niesamowitą fanką tej wokalistki i znała wszystkie jej piosenki na pamięć, stała dosłownie obok mnie z mężem i mówi do niego, a dlaczego ona stoi? Czemu nie usiadła na ziemię? Czemu? I taka, wiecie, taka oburzona, że ja nie, jak wszyscy, jak te barany ślepe, bo tak zaślepione jak klapki na oczach, tak? Wszyscy jak jeden pan. A ja nie. I ona nie mogła tego zrozumieć i mówi do niego, a on do niej. Weź przestań, zostaw, zostaw, no przecież nikt jej nie zmusi, tak? No właśnie, nikt mnie nie zmusi. No jak wstali wszyscy, bo już wokalistka pozwoliła wszystkim wstać, łaskawie, to syn mówi tak, dlaczego nie padłaś na ziemię? A ja mówię, bo nie będę składać pokłonu bożkom. I powiedziałam to na głos, autentycznie nie zważając na to, że ktoś mnie słyszy, tak, bo to jest dla mnie ważniejsze. Ja powiedziałam, ja nie będę składać pokłonu bożkom, bo ja się kłaniam tylko przed Bogiem, a Bóg jest jeden. I to już był w zasadzie koniec koncertu i wychodziliśmy z tego koncertu i tłumaczę moim dzieciom, że ci ludzie nie zdają sobie sprawy z tego, co akurat zrobili, tak? Że opowiedzieli się po jednej tej ze stron, niekoniecznie tej właściwej stronie, tak? I tłumaczę im. I mówię <laughs> jeszcze tak, byłam do tego stopnia zbulwersowana, że mówię, że normalnie gdybym miała megafon, to bym tym wszystkim ludziom powiedziała przez megafon, żeby zastanowili się, co robią, że tak nie można, bo w ten sposób uchylają tylko furtkę temu złemu, tak? Że diabeł przecież działa bardzo podstępnie, z czego większość ludzi nie zdaje sobie absolutnie sprawy i myśli, że to jest jakaś zabawa, jakieś żarty. To nie są żarty i to nie jest zabawa. I tłumaczę to młodym i tłumaczę im to jeszcze w aucie. I córka mówi tak: Cio?
Ile jest godzin?
Dobrze, ja już kończę, ale może być coś na rzeczy, bo najnowszy album nosi nazwę Demony.
Spierdalasz.
Ja mówię, no to już wszystko rozumiesz, nie? No. No i właśnie. No i tyle. Demony.